W tym filmie powiem Ci, co bym zrobił, aby regularnie zacząć zarabiać od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie jako coach online w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A dla tych, którzy mnie nie znają i są tutaj być może po raz pierwszy, ja nazywam się Makary Nicer i jestem założycielem firmy Viral Nicer, czyli firmy, w której pomagamy coachom, trenerom, konsultantom, właścicielom agencji marketingowych i też innych biznesów usługowych online skalować swój biznes za pomocą ofert high ticket i naszego łączonego lejka sprzedażowego. Ja będę zerkał co jakiś czas na ekran mojego monitora, ponieważ tam mam zapisane najważniejsze rzeczy, najważniejsze punkty do przejścia właśnie w tym filmie, także nie pogniewaj się na mnie. Więc tym pierwszym punktem jest stworzenie dobrej oferty high ticket. Co mam na myśli? Co to w ogóle jest oferta high ticket? Jest to oferta, w której rozwiązujesz palący problem swojego idealnego klienta. Jeśli na przykład twoim idealnym klientem jest facet, mężczyzna po czterdziestce, który ma odstający brzuch, piwny brzuch, tak to nazwijmy, to twoim, to, to, to co ty rozwiązujesz u tej osoby, u tego idealnego klienta, to jest załóżmy zrzucenie tego brzucha i zbudowanie mięśni. Bo jego palącym problemem jest to, że ma właśnie odstający brzuch, nie wiem, wstydzi się zdjąć koszulki na plaży w wakacje i chce zrobić formę. Więc twoja oferta, oferta high ticket, powinna właśnie rozwiązywać ten palący problem. Więc żeby dobrze ułożyć swoją ofertę, całą, cały przekaz, komunikację, transformację, musisz znać swojego idealnego klienta bardzo dobrze, żeby dobrze tą transformację ułożyć. To jest kluczowe. I drugi taki element, mm, dlaczego nazywamy ofertę ofertą high ticket, to jest sam pricing tej oferty, czyli cena. Oferty high ticket mają to do siebie, że najczęściej są sprzedawane na polskim rynku od dwóch tysięcy złotych do szesnastu tysięcy złotych, tak jest najczęściej. Nasi klienci też właśnie sprzedają tylko i wyłącznie oferty high ticket za dwa tysiące, trzy tysiące, cztery, sześć tysięcy złotych, dziesięć tysięcy złotych i więcej. Więc to jest taki drugi punkt, dlaczego nazywamy ofertę ofertą high ticket. I dlaczego w ogóle używać tych ofert high ticket, dlaczego ja bym zaczął używać ofert high ticket, żeby właśnie osiągać regularne te przychody na poziomie trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Przede wszystkim dlatego, że potrzebujesz zdobyć stosunkowo małą ilość klientów, żeby zarabiać dobre pieniądze. Zobacz, mając ofertę za trzy tysiące złotych, potrzebujesz tylko dziesięciu klientów, żeby zarabiać regularnie trzydzieści tysięcy złotych w miesiącu.
Pozyskanie dziesięciu klientów na ofertę transformacyjną, na ofertę high ticket właśnie, nie jest takie trudne, jak ci się wydaje. Bo często słyszę takie obiekcje, ale kto mi zapłaci trzy tysiące złotych za moją ofertę? Jak teraz nie chce nikt płacić za, załóżmy, pakiet konsultacji czy za mojego e-booka za czterdzieści siedem złotych, to kto mi kupi ofertę za trzy tysiące złotych? I właśnie ludzie to kupują dlatego, że nie komunikujemy tego w sposób taki, że hej, kup ode mnie e-booka, e, który pokaże ci, jak zrobić X, Y, Z, tylko komunikujemy to jako transformację, jako rozwiązanie jego palącego problemu. Mieliśmy teraz właśnie taki case z naszą klientką Iwoną, która zaczynała od kompletnego zera, dosłownie nie miała żadnej oferty high-ticketowej, pomagaliśmy jej tworzyć to od zera, pomagaliśmy jej stworzyć transformację, komunikację i proces dostarczania rezultatów i wcześniej sprzedawała jakieś e-booki, jakieś kursy, ale nie miała żadnej oferty high ticket online. Więc ona była w stanie pozyskać swojego pierwszego klienta bez doświadczenia w przeciągu tygodnia od uruchomienia reklam. I tak samo na początku miała obawy, że nikt nie zapłaci jej trzy tysiące złotych za jej ofertę, ale zrobiła to i teraz jej myślenie całkowicie się zmieniło. Więc również jeśli jesteś coachem i oglądasz ten film i sprzedajesz konsultacje, sprzedajesz e-booki, kursy za kwoty poniżej dwa tysiące złotych, to wiedz, że to nie musi tak wyglądać i możesz zacząć sprzedawać drogie oferty premium. I następny punkt, który mm, bym zrobił, to używanie reklam. Teraz dlaczego reklamy, a nie załóżmy coś innego, jak content organiczny, postowanie organicznych treści na, na Instagramie, na Facebooku, na LinkedInie, czy załóżmy robienie prospectingu, czyli wysyłanie zimnych wiadomości, zimnych maili, wykonywanie zimnych telefonów. Dlatego, że chcemy używać dźwigni w swoim biznesie. Zobacz teraz, że jeśli skupisz się na organicznym postowaniu treści, to musisz tak naprawdę cały czas postować te treści, żeby ktokolwiek się o ciebie, o tobie dowiedział. Jeśli przestaniesz to robić, to tracisz tak naprawdę ten ruch, tracisz te oczy na ciebie na twoją ofertę. I drugi, druga rzecz, która, która ten marketing organiczny, dlaczego marketing organiczny dla mnie nie jest najlepszy, to to, że nawet jeśli postujesz te treści regularnie, codziennie załóżmy, postujesz codziennie treści na Instagramie, to nie masz e, pewności, ile, jak, gdzie przyjdą twoi następni potencjalni klienci. Po prostu nie masz kontroli nad algorytmem, a jeśli jakaś rolka twoja wystrzeli viral, będzie miała masę wyświetleń, to finalnie dziewięćdziesiąt procent osób jest raczej niekwalifikowana. Niestety, ale takie są realia marketingu organicznego. A zauważ, że te osoby, które uczą, jak robić marketing organiczny, jak monetyzować swojego Instagrama, jak pozyskiwać klientów poprzez postowanie treści, poprzez jakieś aktywności na profilach, przyciągają ciebie i innych potencjalnych klientów do siebie na ofertę poprzez reklamy. One uczą czegoś, czego same nie wdrażają do siebie, do biznesu. Bo osoby, które właśnie zarabiają te pieniądze regularnie, używają dźwigni w biznesie, a to daje, dają ci reklamy. Jeśli używasz reklam, to możesz mieć jedną reklamę i z tą jedną reklamą trafiać do tysiąca osób każdego dnia, aż do momentu, kiedy po prostu tej reklamy nie wyłączysz. Zobacz na przykładzie wysyłania zimnych wiadomości, robienia zimnych telefonów, czy nie wiem, wysyłania zimnych maili. Zobacz, że ty cały czas musisz wysyłać te wiadomości. Każdą pojedynczą wiadomość musisz, musisz stworzyć, musisz wysłać, musisz wynaleźć tą osobę, więc to ty docierasz do tych ludzi, a nie oni do ciebie. W przypadku reklam to osoby zgłaszają się do ciebie, a nie na odwrót. I właśnie do tego bym dążył, jeśli chciałbym faktycznie regularnie zarabiać między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie jako coach online. Kolejna rzecz, trzecia, to jest budowanie marki osobistej. I przed chwilą mówiłem o kontencie, o postowaniu treści, a teraz mówię, że zacząłbym budować markę osobistą. Jakby co jest grane. Bo marketing organiczny jest mega ważny, ale tylko dlatego, żeby twoje reklamy działały lepiej, były zyskowniejsze, skuteczniejsze. Ty nie chcesz robić marketingu organicznego po to, żeby generować ruch. To nie ma być twoja góra lejka, to nie ma być właśnie ten sposób, ten mechanizm na pozyskiwanie e, uwagi tych ludzi. To ma być tak naprawdę środek lejka, czyli moment, w którym ty budujesz zaufanie, nurtujesz tych ludzi, sprzedajesz poprzez swój content. Zobacz, ja też nagrywam teraz film, ty to oglądasz, budujesz do mnie większe zaufanie i finalnie być może ode mnie kupisz. Być może nie, być może kupisz za rok, a być może w ogóle, ale Budowanie marki osobistej przydaje się do tego, aby cały proces sprzedażowy był o wiele łatwiejszy, o wiele prostszy. Wiesz, ja nie ukrywam tego, że nagrywam te filmy po coś, po to, żeby mój biznes zarabiał więcej pieniędzy, szybciej je zarabiał, skuteczniej i o wiele łatwiej. Również Tobie radzę budować markę osobistą i teraz nie mówię Ci tego, że masz postować codziennie treści, po kilka razy w tygodniu, cokolwiek. Nie, nie nakładam na tobie, na, na ciebie żadnej presji o ilość publikowania treści. To ma być dla ciebie, nie ty dla niego. Oczywiście, jeśli będziesz w stanie postować codziennie, no to to rób, ale to nie musi tak wyglądać. Możesz to robić, nie wiem, postować raz w tygodniu, postować trzy razy w tygodniu, ile chcesz. Ważne, żebyś to robił systematycznie. Kolejna rzecz to prowadzenie rozmów sprzedażowych. Mając właśnie ofertę drogą premium high ticket, załóżmy za te pięć tysięcy złotych, będziesz zostawiał masę pieniędzy na stole, jeśli nie będziesz prowadził rozmów sprzedażowych i załóżmy będziesz sprzedawał to poprzez stronę internetową, poprzez koszyk e, albo poprzez wiadomości prywatne, cokolwiek by to było, będziesz zostawiał masę pieniędzy na stole, jeśli nie będziesz przeprowadzał rozmów sprzedażowych. Bo te oferty high-ticketowe mają to do siebie, że trzeba czasami pomóc temu swojemu potencjalnemu klientowi podjąć tą decyzję, przeprowadzić go bardziej logistycznie. Też mu pokazać, w jakim on jest miejscu, gdzie chce być, bo czasami osoby są, nie są aż tak bardzo świadome tego i trzeba im to po prostu przedstawić. Słuchaj, masz teraz ofertę za trzysta złotych, pozyskujesz na to, nie wiem, dziesięciu klientów. Zobacz, teraz mając ofertę za trzy tysiące złotych i pozyskując dziesięciu klientów, zarabiasz o wiele więcej pieniędzy. Więc teraz te osoby dopiero zaczynają rozumieć, że tracą masę pieniędzy. I między innymi po to są też rozmowy sprzedażowe, żeby pokazać i przedstawić tą wartość tego wszystkiego. Też masz większą kontrolę nad całym procesem sprzedażowym, prowadząc rozmowy sprzedażowe. Bo zobacz, jeśli ktoś wejdzie na twoją stronę internetową, tam będzie koszyk, to jednak ta część logistyczna jest pozostawiona tej osobie. To ona klika w ten koszyk, pewnie kliknie w niego, potem usunie ten produkt, potem jeszcze wróci za tydzień, znowu kliknie, usunie i w końcu tego nie zrobi, bo nie wiem, bo zapomni o tym. Na rozmowie sprzedażowej to ty przeprowadzasz tego potencjalnego klienta przez kwestie logistyczne, więc na końcu tak naprawdę jeśli zrobisz to dobrze, no to ta osoba wpłaci ci jeszcze na rozmowie załóżmy te trzy tysiące złotych. Tutaj dużo osób popełnia ten błąd, że stara się zatrudnić jakiegoś sprzedawcę, który będzie przeprowadzał tę rozmowę za nich, gdzie te same osoby nie potrafią same sprzedawać. I to jest największy błąd, jaki możesz zrobić w swoim biznesie. Dlaczego? Ponieważ jeśli ty sam nie zwalidowałeś procesu sprzedażowego, rozmów sprzedażowych, nie sprzedajesz sam na minimum dwadzieścia pięć procent skuteczności, to nie oczekuj od tego kogoś, że będzie robił to dobrze. Nie ma takiej opcji. Jeśli ty sam nie umiesz sprzedawać swojej oferty, to nikt inny tego nie zrobi lepiej niż ty. Kolejna rzecz, którą bym zrobił i tak naprawdę ostatnia, to zatrudnienie settera. Kim jest setter? Setter to jest osoba od umawiania rozmów sprzedażowych. Czyli to nie jest aż tak ważna pozycja jak closer, jak sprzedawca i tutaj o wiele łatwiej wprowadzić taką osobę, o wiele łatwiej pokazać proces i żeby ta osoba, ten setter, robił to wszystko w K P I-ach, robił to wszystko w tych odpowiednich statystykach. Więc tutaj tak naprawdę mamy takiego settera, appointment settera, który pisze wiadomości, korzystając załóżmy z lejka na Instagramie, gdzie ten appointment setter pisze do naszych ludzi, co nas zaobserwowali z reklamy i umawia ich na rozmowę, a z drugiej strony mamy przy lejku na video sales letter mamy phone settera, czyli osobę, która przedzwania leady, które zostawiły swoje dane, ale nie umówiły się na rozmowę sprzedażową. Wtedy ta osoba dzwoni do, do tego leada i w skrócie pyta się: hej stary, wiesz co, widziałem, że zostawiłeś swoje dane, ale nie umówiłeś się na rozmowę, co jest? No i stara się ją umówić później na rozmowę. Ta pozycja jest na tyle łatwa, że szybciej o wiele powinieneś wprowadzić taką osobę, bo to ci odzyska mnóstwo czasu i będziesz mógł się skupić bądź mogła na innych, o wiele ważniejszych kwestiach marketingowo-sprzedażowych. Ale tak czy siak zalecam Ci to, żebyś samodzielnie na początku to robił, samodzielnie umawiał rozmowy sprzedażowe, żebyś się tego nauczył i też zwalidował ten proces i później dopiero wdrażał tą osobę. Więc to były pięć takich rzeczy, które uważam, że właśnie zrobiłbym, żeby raz jeszcze zacząć regularnie zarabiać od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie jako coach online w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I jeśli wiedziałbym te rzeczy na początku, jeśli wiedziałbym, jak je wykonać, to zapewne zrobiłbym to o wiele szybciej i bezstresowo. Także dzięki bardzo, że zostałeś do końca. To było wszystko. A jeśli właśnie jesteś coachem, trenerem, konsultantem, prowadzisz agencję marketingową bądź inny biznes usługowy online i chcesz z nami pracować jeden na jednego, żebyśmy po pierwsze pomogli Ci stworzyć ofertę high-ticketową, pomóc Ci z całą transformacją, ułożeniem transformacji, komunikacji, ułożeniem procesu, dostarczania rezultatów, żeby on był skalowalny i wdrożeniem naszego łączonego lejka sprzedażowego, abyś zaczął regularnie i przewidywalnie pozyskiwać klientów, to kliknij pierwszy link w opisie tego filmu i umów się na bezpłatną rozmowę demonstracyjną ze mną lub jednym z członków mojego zespołu, na której po prostu zobaczymy, czy to jest dla Ciebie. Także jeszcze raz dzięki i widzimy się w następnym materiale.